Mam pytanie, czy lepiej słychać tak? Tak? Nie ma pogłosu, dobrze. Nazywam się Michał Fordubiński, jestem wikariuszem w Farze w Płocku i nie powiem niczego nowego do was, bracia i siostry, ale nie bójcie się tego, że nie usłyszycie może nic nowego. Ja też się tego nie boję. Dlaczego? Jeden z numerów Christianitas poświęcony mszy świętej był opatrzony, mszy świętej trydenckiej, był opatrzony mottem: naprawdę młodzi jesteśmy tylko my, którzy robimy rzeczy stare. Ja tego motta nie zrozumiałem za pierwszym razem i za drugim i za trzecim. Do dzisiaj go do końca nie rozumiem, ale gdzieś w sercu czuję, że to motto mówi prawdę. Naprawdę młodzi w Kościele jesteśmy tylko my, którzy robimy, słyszymy i mówimy rzeczy stare. Stare nie jakoś w negatywnym sensie, ale stare to znaczy takie, które zostały nam dane na początku. Jeśli my ten początek utrzymamy świeżym, niezdeformowanym, nie naszym, ale Bożym, to ten początek, stary początek da nam zawsze niezwykłą młodość ducha. I tak trzeba patrzeć nam na Pismo Święte, na Słowo Boże, o którym dzisiaj powiem kilka słów, które na pewno dobrze już znacie. Na początek krótki fragment Ewangelii Świętego Łukasza. Dlaczego ten fragment za chwilę wyjaśnię. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca.
Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Siostry i bracia, dlaczego ten fragment będzie takim naszym przewodnikiem, mottem w tym spotkaniu i mam nadzieję w całym roku, kiedy będziemy zastanawiali się nad Słowem Bożym? Otóż każda osoba konsekrowana ma obowiązek, święty obowiązek codziennie modlić się brewiarzem. Mam nadzieję, że znamy tę książkę. Brewiarz jest to inaczej liturgia godzin. Modlitwa oparta przede wszystkim na psalmach i tekstach Starego i Nowego Testamentu. Modlitwa niezwykle biblijna. Nie ma chyba bardziej biblijnej modlitwy jak właśnie liturgia godzin. Ja w seminarium dowiedziałem się, że każdy, kto odmawiał liturgię godzin w średniowieczu, w zakonach, zanim rozpoczął modlitwę, odmawiał na początek Zdrowaś Mario. Tę modlitwę, którą dobrze znamy. I ja od tamtej pory też postanowiłem, a trwa już to kilkanaście lat, zawsze zanim sięgnę po brewiarz, mówię modlitwę Zdrowaś Mario. Dlaczego? Dlatego, że ta modlitwa jest ilustracją spotkania człowieka ze Słowem Bożym. Spotkania najpiękniejszego, spotkania najmocniejszego. Słowo Boga spotkało człowieka w Maryi najpiękniej. Powiedziałbym, że nawet słowo, które stworzyło Adama i Ewę, było przyjęte nie tak, jak to słowo przyjęła Maryja. I dlatego właśnie Maryja jest dla nas wzorem, jak dotykać Bożego Słowa, jak czytać Boże Słowo i jak Bożym Słowem się modlić. Trzeba mieć tego świadomość. Scena zwiastowania to najpiękniejsze, najpełniejsze dotknięcie Bożego Słowa.
Bo to Słowo w Maryi staje się ciałem. I to nam pokazuje co? Że Boże Słowo jest najpiękniejszym skarbem, jaki człowiek ma. Dlaczego? Bo niesie prawdę. Jaką prawdę? Prawdę sprawdzoną. Prawdę, która stała się ciałem. I do dzisiaj staje się ciałem. Zauważmy, Słowo stało się ciałem pod sercem Maryi i dzisiaj to samo Słowo staje się ciałem zawsze na ołtarzu, w Eucharystii. My możemy codziennie wiarą niejako sprawdzić, że Bóg potwierdza prawdziwość swojego Słowa. Żaden człowiek, żaden anioł, ani szatan, ani nikt nie potrafi w taki sposób pokazać prawdziwości swojego Słowa. Zawsze mogę powiedzieć do Boga, sprawdzam, i Bóg zawsze odpowie. Boże Słowo jest najpiękniejszym skarbem, jaki mamy. I teraz, kiedy widzimy to, że to Słowo rzeczywiście działa, że ono staje się ciałem, zauważmy, jak wielką tragedią jest to, że Boże Słowo, Pismo Święte, jest w naszych domach bardzo często ukryte. Fizycznie ukryte. Gdzieś między innymi książkami, gdzieś w szafce, gdzieś pod ubraniami. Często ludzie pytani o to, gdzie jest Pismo Święte, wzruszają ramionami. Nie wiem. Dawno nie czytałem, nie sięgałem, nigdy nie czułem czy nie czułam takiej potrzeby. Jednocześnie ci sami ludzie mają często ogromny zarzut wobec Pana Boga, wobec Kościoła, wobec proboszcza, że w ich życiu dzieje się coś złego, że nie radzą sobie z grzechem, że są sami, że Bóg milczy, że Bóg jest nieobecny w ich problemach i zaczynają szukać gdzieś szczęścia poza. A najpiękniejszy skarb jest u nich w domu na wyciągnięcie ręki. I trzeba sobie zadać pytanie, gdzie w moim domu leży Pismo Święte? Czy ono leży tak, bym niejako w każdej chwili mógł po nie sięgnąć, otworzyć i się karmić? Karmić się prawdą. Karmić się słowem, które w moim życiu będzie stawało się ciałem. Będzie stawało się faktem Bożej obecności. My za mało modlimy się Bożym Słowem. Za mało czytamy Boże Słowo. I właśnie myślę, że ta idea przyświeca tutaj siostrom, które nas gromadzą, żeby odkryć przed nami w tym roku skarb, jakim jest Boże Słowo. Żebyśmy w końcu przestali traktować Pismo Święte jako coś, co niby jest, ale nigdy nie jest, bym powiedział, w akcji. Mamy Pismo Święte i w porządku, ale po nie nie sięgamy. Jak czytać Pismo Święte?
Po pierwsze, i zachęcam do tego, by zaczynać tak jak ci średniowieczni zakonnicy, święci, wielcy, mądrzy, żyjący w czasach bardzo podobnych do naszych czasów. Zaczynać od Zdrowaś Mario. Zanim sięgniesz po Pismo Święte, postaw siebie w domu w Nazarecie. Zobacz Maryję, zobacz anioła, który przynosi jej słowo. Anioł to samo słowo przynosi teraz do ciebie. Ty też możesz powiedzieć, niech mi się stanie według Twego słowa, a jednocześnie też możesz zatrzasnąć drzwi i powiedzieć, nie chcę ciebie słuchać. Anioł przychodzi do ciebie. Gabriel, pamiętajmy, jest posłańcem Boga, niejako sam reprezentuje Boga tutaj na ziemi, w tym prostym domu w Nazarecie. Tak samo chce być obecny w twoim domu, w twojej rodzinie, w twojej historii, w twoim cierpieniu, w twojej samotności. W tym wszystkim, co wydaje się takie słabe, takie kruche, takie mizerne, Pan Bóg się w tym dobrze czuje. Pan Bóg czuje się dobrze przy tobie. Nieważne, co masz dookoła siebie, jak wygląda twoje życie. Dzisiaj jadąc do Płocka słuchałem w Radiu Maryja Koronki do Bożego Miłosierdzia i ten fragment na początku dzienniczka no, niesamowicie pasował do tego, co teraz mówię. Pan Jezus świętej siostrze Faustynie właśnie to pokazał, że człowiek ten ostatni ma największe prawo do Bożego Miłosierdzia, ma największe prawo do samego Boga. Nie musisz się tutaj niczego bać. Jesteś godny tego, by stać się dziedzicem Bożego Słowa, by wejść w ślady Maryi. Także zaczynaj od Zdrowaś Mario. I druga rzecz to jest modlitwa do Ducha Świętego. Bez tego też nie zaczynajmy. Dlaczego? Dlatego, że to Duch Święty musi nas prowadzić tą ścieżką Bożego Słowa. Bo jest to ścieżka bardzo trudna. Jest to ścieżka bardzo zawiła. Ktoś, kto mówi, że Pismo Święte jest łatwe, proste, chyba do końca nie wie, co mówi. Pamiętam kiedyś, kiedy po raz pierwszy oglądałem film Miasto Aniołów z Nicolasem Cage'em i Meg Ryan. Jest to film, który opowiada historię anioła, takiego prawdziwego anioła, który przez Pana Boga był posłany tutaj na ziemię z innymi aniołami, by czuwać nad ludźmi, by przeprowadzać ich przez granicę śmierci. No i ten biedny anioł zakochał się w kobiecie, śmiertelniczce.
I dla niej stał się człowiekiem. W jakiś sposób zabił się, skoczył z budynku. Jest to oczywiście takie <laughs> bardzo heretyckie, bardzo dziwaczne, ale film jest bardzo piękny. Tak a propos, w momencie, kiedy anioł skacze, to film amerykański, kiedy anioł skacze z budynku, w tle zamiast muzyki chór odmawia po polsku Zdrowaś Mario. Coś, co jest bardzo, zachęcam, Miasto Aniołów, prawda? I ten właśnie anioł, kiedy już stał się człowiekiem i spotyka tę kobietę, jest taka jedna scena, pamiętam, w sklepie warzywnym, kiedy ona mu każe opisać smak gruszki. On wcześniej nie miał zmysłów, znaczy nie czuł smaku, zapachu i tak dalej, i po raz pierwszy je gruszkę i mają opisać. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że słowa są za małe, by opisać to wrażenie, którego on doświadcza. Pierwszy raz je gruszkę, prawda? I teraz zobaczmy, jeśli słowa są za małe, żeby opisać często to, co w nas się dzieje, jeśli nie możemy naszych myśli, naszych uczuć, naszej prawdy przelać na papier, to zauważmy, jak bardzo trudna musi być lektura Pisma Świętego. Skoro ono jest przelaniem na papier Bożej prawdy i to przelaniem dokonanym 2000 lat temu i wcześniej, i przelaniem przetłumaczonym na inny język, w innej kulturze, w innym kontekście i tak dalej, to jest coś niesamowicie trudnego. I dlatego to, co mamy w tej dzisiejszej Ewangelii, co zrobiła Maryja, kiedy usłyszała Słowo Boże? Zmieszała się i zaczęła rozważać w sercu, co to znaczy. I teraz, siostry i bracia, czy wy macie kiedyś, czy mieliście w ogóle coś takiego jak zmieszanie, kiedy braliście do ręki Słowo Boże? A to chyba powinno być. Powinniśmy mieć takie właśnie poczucie, że kiedy biorę do ręki Słowo Boże, to zaraz dokona się w moim życiu coś niesamowitego. Przeczytam słowa, które może dobrze znam, nieraz na pamięć, ale to są słowa Boga. To są słowa, które stworzyły świat, które nas stworzyły. To są słowa, które obalają mury. To są słowa, które dokonują nawrócenia serca. To są niezwykłe słowa. Ja nieraz tęsknię do tego, żebyśmy my mieli takie żydowskie spojrzenie na Słowo Boże. O tym pięknie pisał Roman Brandstaetter. Jeśli ktoś zna Brandstaettera, <clears throat> to bardzo dobrze wracajmy do jego wierszy i sięgajmy na przykład do Księgi Modlitw, kiedy on pisze o Biblii, kiedy on pisze do Biblii. Jest już chrześcijaninem, katolikiem, wierzy w Chrystusa, ale patrzy na Słowo Boże tak, jak patrzą Żydzi. Właśnie z ogromnym pobożnym lękiem. On jest dobry. Taki pobożny lęk, on jest nam potrzebny.
Zmieszać się i rozważać w sercu, co miałoby to znaczyć. Co to znaczy to słowo? Co ono do mnie mówi? Ja kiedy mówię rozważać, to nie mam na myśli jakiegoś poszukiwania emocji, jakiegoś, nie wiem, takiego charyzmatycznego kombinowania. My dzisiaj niestety w Kościele popełniamy ten błąd, że my chcemy za dużo czuć emocjami. Zazdrościmy niekiedy różnym charyzmatykom, różnego rodzaju ruchom protestanckim, nieraz sektom po prostu zwykłym, gdzie dzieją się rzeczy, jakieś emocjonalne latanie pod sufitem. Nie. W Kościele od samego początku rozważanie to była praca umysłu. I najwięksi święci, najwięksi geniusze to byli ci ludzie, którzy rzeczywiście łamali swój rozum najpierw nad Pismem Świętym. Jeśli potem nastąpi przełamanie serca, dzięki Bogu, bardzo dobrze. Pan Bóg, jeśli taka jest wola Boża, tego dokona. Ale najpierw połammy sobie rozum. Święty Tomasz z Akwinu, geniusz, absolutny geniusz średniowiecza, wkładał głowę do tabernakulum. Fizycznie otwierał tabernakulum i wkładał głowę do środka, bo chciał więcej zrozumieć z tego, co Pan Bóg ma mu do powiedzenia. To jest piękne. Włóż głowę do Pisma Świętego. Jak to zrobić? Fizycznie też można położyć się. Ale przede wszystkim, siostry i bracia, trzeba Pismo Święte nie tylko czytać, ale trzeba je oczytać. Mamy dzisiaj w księgarniach mnóstwo, mnóstwo świetnych komentarzy, przewodników, tłumaczeń Pisma Świętego. Możemy po to sięgać. To nie jest wiedza zarezerwowana dla studentów teologii. Mamy uniwersytet trzeciego czy tam czwartego wieku. Sięgajmy po to. Mamy seminarium duchowne w Płocku. Jaki problem iść do takiego czy drugiego profesora i powiedzieć: księże kochany, ja chcę zrozumieć. Daj mi swoje skrypty. Prześlij mi na maila, dam ci adres. Zrób to. Chcę poznać. Chcę więcej. Nie chcę już pływać po Piśmie Świętym, ale chcę głęboko zrozumieć, co to znaczyło w czasach Jezusa. Jak to jest w oryginale, co to słowo oznacza. To jest bardzo ważne, bo Pismo Święte to jest tak jak prezent zapakowany w wiele, wiele papierów kolorowych. My nieraz tylko ten prezent oglądamy z zewnątrz, a trzeba odpakować. Raz, drugi, trzeci, dziesiąty. Zauważmy, Pismo Święte to jest księga, którą czytają od 2000 lat i jeszcze jej nie przeczytali. I w roku 100 528 będą też czytali Pismo Święte, może nawet w tym miejscu.
I nadal będą mieli poczucie, że jeszcze żeśmy go nie przeczytali. I tak będzie do samego końca. Tak bogate jest Pismo Święte. Nie ma drugiej takiej książki. I dlatego trzeba walczyć o to, żeby jak najwięcej na ten temat wiedzieć. Jak mi się marzy taka scena, kiedy do naszych drzwi puka świadek Jehowy, a my otwieramy mu bez lęku, bez kompleksów i potrafimy w dwóch, trzech, czterech zdaniach pokazać mu, że jego przekład jest przykładem zakłamania absolutnie, że nie ma racji. I ten człowiek wychodzi, no nie powiem nawrócony, to się nie da tak od razu, ale przynajmniej wychodzi ze znakami zapytania. To jest bardzo, bardzo ważne. Czytać na temat Pisma Świętego. A jeśli mamy tych książek, czy może nie stać nas po prostu na to, żeby kupić, wypożyczajmy. Ale też powiem jeszcze jedną rzecz. Nie bójmy się takich zdobyczy cywilizacji naszej, ludzkiej, również chrześcijańskiej, jak internet. Jeśli ktoś, nie wiem, ma pewne problemy, nie lubi czytać może, nie ma czasu nawet, ale może znaleźć w internecie mnóstwo wspaniałych konferencji, wspaniałych wystąpień, prelekcji na temat Pisma Świętego. Ja ostatnio odkrywam ojca Adama Szustaka, dominikanin. Szustak, tak się nazywa. Można wejść na stronę YouTube. Siostry tu podadzą, jakby trzeba szczegóły, i wpisać Szustak. Genialne konferencje biblijne. Czy no, legenda już polskiej biblistyki, ojciec Wołoszyn, taki, powiedziałbym, prorok, wielki, wspaniały profesor, który no, czyta Pismo Święte, odkrywając przed nami to, jak bardzo aktualne jest Słowo Boże w naszych czasach. I ten Wołoszyn właśnie, tylko jako taką zachętę powiem, Wołoszyn mówi, żyjemy naprawdę w czasach ostatecznych. Apokalipsa potwierdza to, że wszystkie znaki, jakie widzimy dzisiaj w Kościele, w świecie, w naszej ojczyźnie pokazują, żyjemy w czasach ostatecznych. I do czego to powinno nas skłonić? Do lęku, do ucieczki? Nie, do radości. Spotkamy Pana, prawda? No po to żyjemy, tego chcemy, po to wierzymy. Także bądźmy spokojni. Tylko, no właśnie, te skarby są przed nami zamknięte. Niby na wyciągnięcie ręki, ale zawsze tą rękę gdzieś tam cofamy, siostry i bracia. Oczytujmy, bo Pismo Święte jest słowem bardzo trudnym. Jak czytać Pismo Święte?
Można po swojemu, to znaczy po kawałku, stopniowo, systematycznie odczytywać, tak jak jest w Piśmie Świętym ułożone, albo można, do czego zachęcam bardziej nawet, czytać Pismo Święte razem z Kościołem. W Kościele, w całym Kościele każdego dnia mamy te same czytania. Mamy mnóstwo podręczników pomocy, nie wiem, Oremus, Słowo Żywe czy inne książki. I miejmy to przed oczyma. Rozpoczynajmy dzień od przeczytania tego fragmentu. Czytajmy Pismo Święte, ten fragment na dany dzień kilka razy. Raz to za mało. To zdecydowanie. Wracajmy drugi, trzeci, czwarty. Zapytajmy siebie, co chcesz, Panie Jezu, powiedzieć mi w tym momencie właśnie, w moim życiu, w tym dniu, który się rozpoczyna albo który się może kończy. To jest bardzo, bardzo ważne. Czytać powoli. Jezuici radzą, żeby delektować się każdym słowem niekiedy. Obracać w ustach tak duchowo każde słowo, jak się obraca, jakiś słodki cukierek. Zapytać, co to słowo tutaj daje, dlaczego ono jest w tym zdaniu, dlaczego tak, a nie inaczej, prawda? To jest bardzo, bardzo ważne. Czytać po łebkach to jest morderstwo, to jest zabicie żywego Bożego Słowa. A niestety nieraz to robimy. No i modlić się Słowem Bożym. Jeśli nie mamy brewiarza, wiem, że niektórzy z nas odmawiają brewiarz, ale jeśli nie mamy brewiarza, to może warto w Piśmie Świętym otworzyć Księgę Psalmów i po prostu wieczorem pomodlić się psalmem, pierwszym, drugim, trzecim, po kolei. To jest właśnie to, najpiękniejsza modlitwa, to jest modlitwa Bożym Słowem. Wielu ludzi, zwłaszcza młodych, ale pewnie starsi też to jakoś czują, wielu ludzi jakby sili się na to, żeby modlitwa ich była taka własnymi słowami. Ja to w szkole mnóstwo razy słyszę coś takiego. Ja to się nie lubię modlić pacierzem, tylko modlę się własnymi słowami. Ja wtedy zawsze przypominam temu młodemu człowiekowi, żeby zanim będzie chciał rozmawiać, żeby wcześniej nauczył się abecadła. To znaczy takiego słownego abecadła. A pacierz to jest to właśnie abecadło. ABC. Pierwsze słowa, jakie człowiek się uczy, to są słowa pewnie mama i tata. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, prawda? Zdrowaś Maryjo, Matko Boża, mama i tata. Naucz się tego. Wielu ludzi, i to w konfesjonale też widzę, ma często wielkie wątpliwości co do jakości swojej modlitwy.
Wielu ludzi mówi, nie umiem się modlić, ta moja modlitwa jest taka zimna, taka oschła i tak dalej. Ja często pytam właśnie, jak on się modli, no proszę, coś się dzieje w moim życiu, to proszę, albo tam coś przepraszam. No właśnie to jest ten problem. Nie znamy mama i tata, abecadła, a chcemy od razu mówić, prawda, wysokim językiem. Nie. Jeśli masz problemy z modlitwą, czytaj Pismo Święte. Tutaj mamy gwarancję, że jeśli będziemy modlili się tą księgą, psalmami, Księgą Mądrości, fragmentem Ewangelii, to nasza modlitwa będzie zawsze satysfakcjonująca dla nas też. Bo każda modlitwa idzie do nieba, każda jest wysłuchana, nawet ta najbardziej taka przez nas wydaje się zmarnowana. Ale kiedy modlimy się Słowem Bożym, mamy pewność, też sami to będziemy czuli bardzo mocno, że to jest właśnie to, że tutaj jest ten dialog miłości z Panem Bogiem. Ja myślę, że tyle takich krótkich, podstawowych informacji na początek, jeśli chodzi o Słowo Boże. I tak jak powiedziałem, no nie mówię nic nowego, my to wszystko wiemy. Tylko, no właśnie, trzeba jakoś zawalczyć o to. Gdzie tam ktoś może pomyśli, gdzie tam księże, ja tu będę wchodziła w te szczegóły, jak ja muszę zupę ugotować na jutro, tyle problemów w domu, mąż, dzieci i tak dalej, czasu nie ma, muszę iść do lekarza, do apteki, do tego. Gdzie ja tam będę książki szukała w sieci diecezjalnej, albo internet, to już w ogóle czarna magia. Trzeba zrobić pierwszy krok. Jak się zrobi pierwszy krok, to potem już pójdzie. Gwarantuję, że jeśli ktoś kupi w księgarni diecezjalnej płytę ojca Szustaka, to po odsłuchaniu pierwszego fragmentu od razu włączy drugi. To gwarantuję. Jeśli ktoś tak nie zrobi, to proszę do mnie przyjść i ja zwrócę pieniądze za płytę. <laughs> Tylko proszę, żeby to było naprawdę uczciwe. To gwarantuję. Czy ojciec Wołoszyn, prawda? Niesamowita, niesamowita postać. Zawalczmy o to. Pan Bóg daje nam najcenniejszy skarb, daje nam samego siebie w Słowie Bożym. Co zrobisz? Czy zmieszasz się i będziesz to rozważał? Czy powiesz, nie jestem zainteresowany, dziękuję. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.